I witam was gorąco w kolejnym odcinku Dzień Dobry Krypto. Mamy dzisiaj wiadomości na 11 listopada, czyli piątek. Dużo się wydarzyło w ostatnie 24 godziny, począwszy od depegu Tethera, który śledziliśmy na bieżąco na Discordzie, do tego, jak CPI praktycznie uratowało całą sytuację, czyli dane o inflacji, Solana, która miała odblokować Epoch i nagle zostały te odblokowane tokeny Solany nieodblokowane. To jest bardzo ciekawe, jak ten świat decentralizacji działa tutaj w krypto, gdzie wielu liczyło na to, że będzie jeszcze jeden rzut na Solanie, a tutaj mamy przeciwny kierunek. No i zacznijmy może od S&P 500. 5,5%. Do tego mamy Nasdaq 7,35, czyli dolar spada 2,23. Wszystko się układa w kierunku tego, że krypto również poszły do przodu, do góry. A więc mamy BTC 11,7%, 17,5 tysiąca dolarów. Projekty, które sobie najlepiej poradziły, to jest FTX 63%, Polygon 40%, Chiliz 38%. A projekty, które sobie nie poradziły, to są te. WhiteBit Token minus 4%, BTC Token 2,2% i USDD. Tutaj wszyscy wyszli praktycznie ze stablecoinów. Widzimy USDD, USD Coin i Pax Dollar następne, czyli zupełnie przeciwna sytuacja do tego, co się działo dzień wcześniej. Mieliśmy depeg Tethera przy tych ostatnich spadkach i gdzieś tutaj było omawiane również to, że Alameda gdzieś tam gra pod spadek Tethera i zostały im zablokowane niektóre Tethery w wyniku tego, ale o tym za chwileczkę. Zobaczmy ten market cap, jak wygląda w tym momencie, jeżeli chodzi o kapitalizację Tethera. Byliśmy już tutaj na 69 800, dokładnie kiedy? Dokładnie 9. W przeciągu jednego dnia jesteśmy już na 68 200. Tyle utracił Tether, jeżeli chodzi o kapitalizację USDD, a bardziej USDC Coin. Widzimy, że tutaj mamy odbicie od dokładnie 5 listopada. Idziemy wyżej, jeżeli chodzi o kapitalizację 43,5. BUSD nadal gdzieś tutaj w tych samych granicach, także tutaj mamy 23 miliardy. Do tego dochodzi USDD. Tu im się też PEG rozjechał bardzo mocno, 97 centów nadal i nie może tego w tym momencie odzyskać. HUSD, no to już praktycznie, to już po nim, mamy 20 centów, no i TrueUSD widzimy, że też nie za ciekawie. My tutaj obserwujemy DESO i innych, którzy obserwowali ten depeg Tethera i tutaj mamy informację o Duonin Yo Tether, o co chodzi? USDT, kiedy Terra upadła, mieliśmy podobną akcję cenową. Niektórzy śledzili upadek, zobaczmy sobie w każdym razie mamy cenę, zróbmy sobie year to date, zobaczcie, jeżeli chodzi o maj, przy upadku Tery zeszliśmy dużo, dużo niżej.
A teraz zeszliśmy ciutkę wyżej niż ostatnio i dalej podpowiada nam, ludzie zmniejszają ryzyko i na wszelki wypadek przerzucają USDT na USDC albo BUSD. Jest to normalny ruch cenowy, biorąc pod uwagę presję rynkową, o ile Tether może się opłacić. No i akurat się opłaciło w tym czasie, bo jeżeli sobie przejdziemy na DESO, widzimy, że obudź się ponownie, Tether, aktualizacja zegarka. Wygląda na to, że USDT został uratowany przez CPI. Nie myśl, że wszystko się skończyło, gdy Bitcoin wzrósł o 3%, Nasdaq o 6%. Nadal osiąga niski poziom 98 centów. Również redukcja kapitału w rynku zmniejszono gdzieś tutaj do 68. O tym mówiliśmy, o tej kapitalizacji. Kłopoty jeszcze z Tetherem się nie skończyły. Dlatego my śledzimy sobie DESO i będziemy obserwować tą sytuację dalej. Nawet Alameda używała Tethera do arbitrażu. Dlaczego nie odzyskali pieniędzy użytkowników, tylko grają w taki sposób? Pewnie, żeby odzyskać te pieniądze i wzrosnąć na cenie FTX-a. Może będzie to w jakimś stopniu złagodzone. No i mieliśmy tą informację o tym, że będzie wyrzucenie na rynek około 50 milionów, bardzo duża ilość, jeżeli chodzi o Solanę. I co się stało, że Fundacja Solany zablokowała to, co miało być odblokowane i prawdopodobnie trafiłoby na rynek. Także taki mam ten zdecentralizowany świat, że jeżeli ktoś grał pod to, to wiecie, że nie do końca ten kod się sprawdza. Zawsze. Bitcoin rośnie po tym, jak i również S&P 500 i inne rynki, jak liczby inflacyjne ujawniają spowolnienie. Inflacja w USA wzrosła o 0,4%, czyli 0,4% od września do października 2022, spadła do 0,2% od sierpnia do września. Bitcoin zwyżkowo, ponieważ inwestorzy oczekują wolniejszych podwyżek stóp procentowych, czyli oczekuje się, że teraz będzie albo 0,5% dodane, lub nawet gdzieś oczekuje się, że będzie to niższe rejony, ale bardziej 0,5%. W czasie prasy rynki kryptowalut zareagowały głównie pozytywnie na wiadomości, przy czym Bitcoin przekroczył granicę 17 400 i Ethereum wzrósł o 3,1%, aby oscylować wokół granicy 1280. Co więcej, XRP i ADA zyskały ponad 2%, podczas gdy ulubiony meme coin pewnego miliardera wzrósł o 6,5%. Żeby nie być gołosłownym, jak wyglądają te wskaźniki CPI w USA, zanotował w październiku 7,7% po 7 miesiącach. Ponownie spadł poniżej 8%, najmniejszego wzrostu od stycznia 2022. Był poniżej oczekiwań na poziomie 8,82% z poprzedniego miesiąca. Zmniejszy to presję na Fed, aby spowolnić podwyżki stóp. Więc tutaj mamy prawdziwe oblicze tego, co zmieniło ten rynek, nie tylko ten rynek krypto, ale również innych giełd w ostatnich 24 godzinach. Analityk Dave the Wave, który tak naprawdę nazwał albo przepowiedział upadek Bitcoina w maju 2021. Ciekawe, czy przepowiedział ten drugi również parę miesięcy później, ale o tym tutaj nie wiemy.
Tak naprawdę on zauważa, że BTC jest bycza. Dywergencja w tygodniu, jeżeli chodzi o akcję cenową. Dave the Wave zauważa, że bycze rozbieżności mają miejsce, gdy ceny osiągają nowy dołek, a oscylator nie. Według analityka może to sygnalizować konkluzję trendu spadkowego i pomimo niedźwiedziej akcji cenowej ogólnie, Dave the Wave uważa, że BTC może nadal eksplodować o imponujące 3400% w ciągu następnej dekady. O, to są pierwsze takie jakieś analizy techniczne, które widzę, że BTC miałoby osiągnąć prawie 550 tysięcy pod koniec 2032 roku. Dokładnie tu nam to pokazuje. Aktywa kryptograficzne gwałtownie spadły w tym tygodniu po oszałamiającym wtorkowym upadku FTX-a, po ostrzeżeniu go jako filaru stabilności. No a teraz widzimy, że CPI i wiadomości, które tutaj doszły, nawet Solana, fundacja Solany, która blokuje Epoch i kolejny zrzut Solany nie doszedł do skutku. Także no i jeszcze FTX, który został, czy Alameda, która miała zablokowane do tego Tethery. O tym za chwileczkę. Chainlink oferuje usługę Proof of Reserve dla giełd objętych walką. Firma twierdziła, że jej produkt może przywrócić zaufanie do giełd kryptograficznych dzięki większej przejrzystości, ale nie wszyscy są przekonani. Chainlink zaoferował swój produkt Proof of Reserve jako rozwiązanie przyszłych problemów, więc zobaczmy, o co tutaj chodzi. W ciągu ostatnich kilku dni rynek kryptowalut pogrążył się w spadku, to wiemy. Dowód rezerw to technika, która pozwala użytkownikom kontrolować rezerwy giełd kryptograficznych w czasie rzeczywistym. Niektóre giełdy już wdrożyły Proof of Reserve, a CZ Binance argumentował, że wszystkie giełdy powinny teraz oferować tę funkcję. Niektóre giełdy twierdzą, że stworzenie systemu dowodu zajmie tygodnie lub dłużej, dlatego mamy tutaj OKX, KuCoin, który gdzieś obiecał za około miesiąc udostępnić również swoje rezerwy. A produkt wykorzystuje węzły Chainlink połączone zarówno z interfejsem API giełdy, jak i jej adresami skarbca. A węzły są połączone z inteligentną umową Proof of Reserve. Kontrakt można odpytać z dowolnego innego konta w sieci, aby ustalić, czy aktywa kryptograficzne giełdy są równe z jej zobowiązaniem. Cały czas rośnie pytanie, kto mógłby uratować FTX-a. FTX stara się zebrać od inwestorów około 9,4 miliarda dolarów. Źródło powiedziało Reuterowi, że Bankman-Fried rozmawiał z założycielem Tron, Justinem Sunem, giełdą kryptograficzną OKX i platformą stablecoin Tethera. Dyrektor do spraw marketingu OKX Haider Rafiq powiedział, że giełda zrezygnowała z początkowej okazji, zanim FTX nawiązała współpracę z Binance. W tym momencie po prostu oceniamy sytuację. No i tak naprawdę nie wiemy jeszcze, z kim oni tutaj wejdą w układ. Ostatnie doniesienia donoszą, że gdzieś Kraken zastanawia się również nad wejściem i gdzieś tutaj złączeniem się z FTX-em. To by była chyba najlepsza odpowiedź na to, bo wydaje mi się, że Kraken miałby przynajmniej jakąś cząstkę zaufania jeszcze tutaj na tym rynku. Więc pytanie, co tutaj się wydarzy. Najmniej prawdopodobną opcją pewnego rodzaju zastrzyku kapitału w FTX może być Coinbase. Także tutaj W tej sprawie Coinbase raczej nie wyciągnie ręki. Według dwóch serwisów śledzących inwestycje, para najgłośniejszych zwolenników Bitcoina, założyciel MicroStrategy Michael Saylor i prezydent Salwadoru Nayib Bukele stracili łącznie 1,7 miliarda dolarów na swoich dobrze nagłośnionych inwestycjach. Liczby opublikowane przez Saylor Tracker i Nayib Tracker pokazują, że Saylor, który kupił 129 tysięcy bitcoinów po średniej cenie 30 tysięcy, stracił prawie 1,7 miliarda dolarów, podczas gdy Bukele, który kupił ponad 2000 bitcoinów za średnio 45 tysięcy dolarów, stracił prawie 65 milionów dolarów. Stanowi to stratę odpowiednio 42% i 60%. Obecnie zapas Saylora jest wart prawie 2,3 miliarda dolarów, podczas gdy Bukele ma wartość ponad 42 milionów dolarów. Duża różnica. Także macie tu dwa trackery, saylortracker.com i nayibtracker.com i możecie śledzić, jak im idzie ta inwestycja do tej pory. No i trzymają nosa długoterminowo, bo już widzicie, Bitcoin wzrasta do 17,5 tysiąca, jesteśmy 3 tysiące niżej niż jeszcze 2-3 dni temu, a już mamy przynajmniej z parę analiz, które mówią o 500 tysiącach dolarów. Także jeżeli mają takiego nosa, który jest od Ziemi do Księżyca, no to pewnie może tutaj mogą mieć rację w niedalekiej przyszłości. Tether zamroził USDT należący do FTX-a, ponieważ pojawiły się spekulacje na temat tego, czy jego siostrzana organizacja zdołała sprzedać stablecoina. Rynki kryptowalut są zestresowane z powodu trwającego skandalu, to oczywiście wiemy. I zamrożony USDT FTX istnieje na blockchainie Tron, który obsługuje ponad połowę wszystkich istniejących USDT. Ruch został po raz pierwszy zgłoszony przez CoinDesk. Tether regularnie zamraża adresy USDT i umieszcza je na czarnych listach z różnych powodów, w tym na żądanie organów ścigania po włamaniach i innych nielegalnych działaniach. Podczas gdy handlowcy i inni obserwatorzy rynku uważnie przyglądali się tego, co się dzieje, no to tutaj kontrowersyjny założyciel Trona powiedział, że jego zespół podobno pracuje przez całą dobę, aby zapobiec dalszemu pogorszeniu się rynku kryptowalut. No dlatego, jeżeli taka była sytuacja z DPG-iem, należy bardzo szybko zamrozić niektórym aktywa, żeby po prostu dalszego DPG-u nie było. A najlepiej tutaj swojemu rywalowi Alamedzie czy FTX. W ostatnich 24 godzinach pojawiły się informacje o tym, że Salwador może gdzieś przetrzymywać swoje bitcoiny na FTX-ie. Oczywiście to była informacja tak naprawdę niepotwierdzona, ale tą informację gdzieś tam popchnął dalej jeden z przedstawicieli tutaj tego kryptoświata. Chyba Mike Novogratz to dalej puścił. My nawet dodaliśmy tę informację na Discordzie u nas i od razu z zapytaniem, to nie może być prawda. No i tak się okazało, więc zobaczmy, co możemy się tutaj dowiedzieć. Dyrektor generalny Binance, Changpeng Zhao, skorzystał ze swojego konta na Twitterze, aby uśpić te plotki, dzieląc się tym, że ilość dezinformacji jest szalona i że kilka chwil temu wymienił wiadomości z prezydentem Nayibem, powiedział, że prezydent Bukele powiedział mu, nie mamy żadnych bitcoinów w FTX-ie i nigdy nie mieliśmy z nimi żadnych interesów. Zobaczcie, FTX blokuje wypłaty, powiedzmy na całej kuli ziemskiej, ale nie FTX-a na Bahamach. Także tutaj Artykuł Blockworks FTX.com wstrzymał przetwarzanie wypłat na platformie we wtorek, ponieważ kryzys wypłacalności stał się ostry, a kierownictwo szukało nowego finansowania. Wcześniej dzisiaj platforma analityczna blockchain Nansen po raz pierwszy zauważyła, że ograniczona aktywność w zakresie wypłat ponownie wzrosła i prześledziła, że FTX straciło 7,2 miliona dolarów. Większość klientów FTX wciąż jest zamrożona z wypłatą środków, a tutaj po prostu oznacza to, że FTX prawdopodobnie priorytetowo traktowało swoich pracowników lub osoby mające konta ze zweryfikowanymi lokalnymi adresami na Bahamach. Dodał, że pracuje nad dodatkowymi trasami, aby umożliwić wypłaty dla reszty naszej bazy użytkowników na całym świecie. Także najpierw dla swoich, a potem dla reszty. FTX US ogłasza, że za kilka dni może wstrzymać handel na swojej platformie. Według strony internetowej FTX US wypłaty są i pozostaną otwarte. Jednak wielu zaczyna kwestionować słuszność jego oświadczenia, ponieważ niedawne ogłoszenie na stronie internetowej FTX US zaczyna budzić tutaj kontrowersje. Według banera na górze strony internetowej FTX US handel na FTX US może zostać wstrzymany w ciągu kilku dni. Ogłoszenie wezwało użytkowników giełdy do zamknięcia wszystkich pozycji, także uważajcie na FTX US. Binance wywiązała się z zobowiązania do większej przejrzystości między giełdami i upubliczniła. Binance ujawnia zasoby kryptowalut w ramach zobowiązania do przejrzystości. Dzień po ogłoszeniu, że rozpocznie się od potwierdzenia rezerw w celu zachowania pełnej przejrzystości, giełda zamieściła na Twitterze swoje zasoby kryptowalutowe przechowane w gorących i zimnych portfelach. Udziały obejmują 475 tysięcy BTC, 4,8 miliona Ethereum, 17,6 miliarda USDT i 21,7 miliarda BUSD, 601 milionów USDC, a także 58 milionów BNB. Zgodnie ze stawką rynkową tych tokenów w momencie pisania zasoby Binance wynoszą ponad 47 miliardów dolarów. Zasoby te zostały zarejestrowane 10 listopada o godzinie 12, a tokeny są dostępne w różnych sieciach, w tym m.in. BTC, Ethereum, TRX i BNB. Prezes grupy finansowej twierdzi, że próbował ostrzec Bankman-Fried przed niewypłacalnością w lipcu. Richard Handler twierdził, że zaoferował FTX usługi restrukturyzacyjne, które mogły uratować, ale przedstawiciele giełdy odmówili spotkania z nim. Richard Handler, dyrektor generalny Jefferies Financial Group, podobno 10 listopada twierdził, że wiedział o problemach z płynnością FTX już w lipcu. W wątku na Twitterze Jefferies ujawnił zrzuty ekranu e-maili, które, jak twierdził, zostały wysłane do współpracowników Sam Bankman-Fried, znanego również jako SBF. Obrazy dostarczone przez Handlera nie pokazują nazwisk ani adresów e-mail i innych uczestników rozmowy, ale treść wiadomości sugeruje, że Handler próbował ostrzec SBF o potencjalnym problemie. No i właśnie tutaj są informacje również, które dochodzą do tego, że tak naprawdę Alameda czy FTX już miał problemy w maju przy upadku Terry. I potem Alameda za pomocą środków klientów wspomogła i wyciągnęli ich z dołka. Nie na długo, jak widzimy, ale pierwszy e-mail pochodzi z 7 lipca 2022. W nim Handler pyta odbiorcę, czy zna Bankman-Fried. Handler twierdzi, że obawia się, że SBF może się przerastać jego głowę i możliwości, może szybko znaleźć się w niepewnej sytuacji. Odbiorca pierwszego maila odpowiada, że rozmawiał z SBF raz i wymienił z nim e-maile również niedawno. Mówią handlerowi, że wyślą notatkę SBF. W następnym mailu handler odpowiada, powinniśmy się spotkać na spotkaniu lub kolacji, to przez co przychodzi nie minie tak szybko, jakby sobie tego życzył. Także tutaj ostrzeżenia mieliśmy już dużo, dużo wcześniej.
82% rezerw Tethera utrzymywanych w wyjątkowo płynnych aktywach zgodnie z poświadczeniem. Aktywa emitenta USDT na koniec trzeciego kwartału wyniosły 68 miliardów dolarów, przekraczając jego łączne zobowiązania w wysokości 68 miliardów. Emitent stablecoina Tether Holdings opublikował swoje najnowsze kwartalne zaświadczenie 10 listopada. Tutaj należy zauważyć, że oni mieli chyba do końca miesiąca to upublicznić. 10 dni poślizgu, no ale w końcu mamy. Także 82% rezerw Tethera było utrzymywanych w gotówce, ekwiwalentach środków pieniężnych i innych lokatach krótkoterminowych na dzień 30 września 2022. I tutaj jest taki troszeczkę fragment, który mówi nam o 82% w gotówce, ale mamy ekwiwalent gotówki i inne depozyty. Nas bardziej by interesowało, ile jest w gotówce, a były doniesienia, że to jest 8-4% jeszcze parę lat temu, i ile jest w tym ekwiwalencie i co to jest. Tego raczej nie poznamy, bo to jest sekretny sos tego całego przedsięwzięcia, bo nie mamy prawdziwego audytu, tylko mamy atestację, czyli ogólny zbiór. Tak jak to kiedyś powtarzałem, jeżeli mamy wybory prezydenckie, to atestacja liczy jeszcze raz ilość głosów. Audyt liczy, czy ktoś miał uprawnienia do tych głosów, czy były one sfałszowane, czy nie. Dlatego tutaj bardzo długo jeszcze nie dowiemy się w Tetherze, czy mają tutaj jakiekolwiek poparcie, ile jest tej gotówki naprawdę. Dalej mamy oczywiście ekspozycja Tether na papiery komercyjne w formie krótkoterminowego długu korporacyjnego o wyższym profilu ryzyka spadła do zaledwie 0,07% swoich udziałów. Firma twierdzi, że nie poniosła strat w wyniku likwidacji swoich papierów komercyjnych o ponad 24 miliardy dolarów. Bony skarbowe Stanów Zjednoczonych stanowią obecnie ponad 58% rezerw emitenta stablecoina, a Tether zaksięgował zysk w trzecim kwartale, dodając 60 milionów dolarów do nadwyżki rezerw. Paolo Ardoino, dyrektor do spraw technologii w Tether, powiedział, że najnowsze zaświadczenie pokazuje zdrową sytuację finansową firmy i zaangażowanie na rzecz przejrzystości. Poświadczenie kwartalne zostało przeprowadzone przez BDO Italia, ramię organizacji księgowej BDO Global, którą Tether wynajął w sierpniu do wypełnienia swoich obowiązków sprawozdawczych. Od tego czasu Tether publikuje comiesięczne zaświadczenia potwierdzające, że jego USDT stablecoin jest w pełni zabezpieczony. Także z kwartalnego przeszliśmy na miesiąc, no i teraz mają co miesiąc upublicznienie. Czasami z poślizgiem, do 10 dni, czy tam do 15. SEC zyskuje zwolenników w walce z Ripple. Kancelaria uważa, że sąd powinien uwzględnić wniosek SEC o wydanie orzeczenia w trybie uproszczonym, oddalając obronę oskarżonych w trybie rzetelnego wypowiedzenia. InvestReady Accredify, wcześniej zwana jako Accredify, firma, która ułatwia weryfikację uprawnień inwestorów do inwestycji kapitałowych online, zwróciła się do sądu o zgodę na złożenie opinii amicus na poparcie wniosku Komisji Papierów Wartościowych i Giełd USA o wydanie wyroku. W proponowanym brief InvestReady mówi, że argumenty przedstawione przez Ripple są domkiem z kart, który spada szybciej niż cena Luny w świetle niedawnej katastrofy FTX-a.
InvestReady twierdzi, że kryptowaluta XRP jest zabezpieczeniem, ponieważ została wypchnięta przez scentralizowany podmiot. Argumentuje również, że należy odmówić obrony Ripple, ponieważ inne firmy przestrzegały przepisów dotyczących papierów wartościowych, ale Ripple zdecydował się je zignorować. List stanowi argument za rozszerzeniem definicji akredytowanych inwestorów, ponieważ członkowie społeczeństwa rosną chęć albo rośnie chęć udziału we wczesnej fazie papierów wartościowych. Warto zauważyć, że firma uważa również, że SEC musi współpracować z Commodity Futures Trading Commission CFTC, aby stworzyć ścieżkę do decentralizacji i utorowania tokenów. Definiuje minimalną decentralizację jako utratę kontroli nad podażą tokena. Także tutaj widzimy, że atakuje tym razem SEC Ripple. Nie obyło się bez problemów również, wiecie, mamy bezpieczniki w świecie krypto, nagle giełdy przestają działać, ale żeby Ledger przestawał działać w tym samym czasie, no to jest coś nowego, ale zobaczmy, dlaczego tutaj mieli problemy użytkownicy Ledgera z wypłatą. Dyrektor techniczny Ledger, Charles Guillemet, powiedział Cointelegraph, że ponieważ użytkownicy często pozostawiają urządzenia w spokoju na długi czas, liczba użytkowników, którzy muszą zaktualizować oprogramowanie w środę, doprowadziła do nietypowego obciążenia usługi menadżera urządzeń. Po trzęsieniu ziemi w FTX nastąpił masowy odpływ z giełd. No i tutaj ludzie odpalili również Ledgery. 2 godziny później dostawca pamięci zimnym portfelem poinformował, że naprawiono awarię jego serwera. Jednak użytkownicy byli zaniepokojeni językiem używanym po raz pierwszy, kiedy ogłoszono awarię. Twoje zasoby są bezpieczne, a poprawka zostanie wdrożona, gdy zidentyfikujemy podstawową przyczynę. Tak brzmiała ta informacja. Co masz na myśli, mówiąc, że aktywa są bezpieczne? Czy to nie oczywiste? Odpowiedział jeden użytkownik. Nasze podkreślenie. Wszyscy wiedzą, jak działa Ledger, ale używanie twoje aktywa są bezpieczne to fatalny moment, czytamy w innym komentarzu. Tuż przed ogłoszeniem przez FTX, że Binance przejmie giełdę niewiążącą umową, która od tego czasu upadła, jej założyciel Bankman-Fried zapewnił opinię publiczną, że aktywa są również w porządku. Także wszyscy, którzy mówią, że wasze aktywa są bezpieczne, ostatnio to działa jak, wiecie, no troszeczkę nieswojo w świecie krypto i dlatego tutaj FTX, bardziej Ledger w tym przypadku, miał również problemy ze swoimi serwerami. Ok, mamy to. Ja Wam życzę wspaniałego dnia. Pamiętajcie, żeby śledzić również Discord. Dużo osób się wczoraj pojawiło. <laughs> Także tam dodaję również informacje poza godzinami i tam są te informacje na bieżąco. Tutaj zbieramy te wszystkie informacje z całego dnia, a i potem te najważniejsze popychamy dalej. Wszystkich by się nie dało ze wczoraj, na pewno nie, bo było ich taka masa, że sam byłem zaskoczony. Życzę Wam wspaniałego dnia jeszcze raz, no i pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.